Pierwszy mecz po półrocznej przerwie. Dobrze, że został on wygrany. Gra mało cieszy, ponieważ popełniliśmy bardzo dużo błędów w obronie, w ataku. Dużo jest do naprawienia, ponieważ już za kilka dni czeka nas bardzo trudne spotkanie w Ostrołęce. Musimy zniwelować te wszystkie błędy, które dzisiaj popełniliśmy. No, najważniejsze są z tego spotkania trzy punkty w meczu derbowym. Teraz czeka nas no, wyjazd do Ostrołęki. Musimy się dobrze przygotować. Ten mecz będzie z decydujących o wejściu do grupy mistrzowskiej. Także koncentrujemy się na tym spotkaniu, już zapominamy o tym, wyciągamy wnioski, szykujemy się na mecz w Ostrołęce.
Zawodnik drużyny gości otrzymał czerwoną kartkę. Czy słusznie?
Tak, ona myślę, że słusznie została podyktowana, ponieważ zawodnik po gwizdku popchnął naszego zawodnika i za to jest niebieska kartka z opisem, także będzie wydział z Warszawy weryfikował tą kartkę. No i myślę, że zawodnik zostanie zawieszony na kilka spotkań.
Ze względu na pandemię na trybunach zasiadło niewielu kibiców. Jak się gra przy tak niewielkiej ilości kibiców?
Ciężko się gra, no wiadomo, że naszym ósmym zawodnikiem była publiczność. Na każde spotkanie przychodzi dużo osób, są pełne trybuny, jest doping, więc to motywuje naszych zawodników do dobrej gry. Teraz w dobie pandemii są takie warunki, a nie inne i musimy się do tego dostosować i grać jak naj, najlepiej. Trudno, może będą lepsze czasy, kibice wrócą, wtedy będzie na pewno się grało jeszcze lepiej.